Witam na kanale, ja jestem Karmcia i nigdy mnie tutaj nie było, dlatego dzisiaj przychodzę z luźniejszym odcineczkiem, bo będziemy sobie przeglądać moje starsze animacje. Yy, to znaczy animacja Karo, yy, tak. Zapraszam.
Ale zanim przejdziemy dalej, chciałabym przedstawić Wam sponsora dzisiejszego filmu, firmę Realme, która już dziś przychodzi do nas z całkiem nowym telefonem, Realme osiem pięć G. Co wyróżnia ten konkretny model telefonu? Jak sama nazwa wskazuje, wspiera sieć pięć G, czyli na takim telefonie super szybko ściągniecie swoje Super szybko ściągniecie swoje ulubione aplikacje i gry, bo sieć ta jest nawet do siedmiuset procent szybsza od cztery G L T E. Śmiga na Androidzie jedenaście out of box. Posiada ośmiordzeniowy procesor MediaTek Dimensity siedemset, co wiąże się z przyzwoitą wydajnością i w połączeniu z baterią o pojemności pięć tysięcy miliamperogodzin gwarantuje nam długi czas pracy. Ma szybki ekran L C D I P S o odświeżaniu dziewięćdziesięciu herców, co sprawia, że korzystanie ze sprzętu jest o wiele przyjemniejsze. Jeśli chodzi o aparat, to mamy tutaj do czynienia z aparatem głównym czterdzieści osiem megapikseli oraz aparatem do selfie szesnaście megapikseli. Jest jeszcze wiele innych fajnych rzeczy, o których można byłoby powiedzieć o tym telefonie, ale nie stykło mi miejsca na liście, dlatego zapraszam Was na stronę, do której link macie w opisie i tam dowiecie się jeszcze więcej. Na koniec dodam, że Realme osiem pięć G w wersji podstawowej będzie można kupić w mega cenie, więc serio, wbijajcie w link i sprawdzajcie sami. Yy, tak szczerze to chciałam zawsze to zrobić, w sensie narysowałam sobie kiedyś mnie jako dramcie i w końcu nadarzyła się okazja, żeby wykorzystać to wszystko. Także yy, cześć, siema, ja jestem Karo. Witajcie na moim kanale, witam wszystkich yy, starych subskrybentów i nowych subskrybentów. Dzisiaj odcineczek troszeczkę inny, bo będziemy sobie oglądać moje stare animacje. Let's go! Co ja powinnam wpisać pierwszego w sumie, żeby tu mi wyskoczyło coś fajnego? Na przykład, taki przykład, jakbym wpisała Karo animacje. To my to, no to mamy teraz takie te nowsze animacje, to nie o to nam chodzi. Czekajcie, Lej Bolsa to było? O tak. Ym, także zacznijmy, ym, mam nadzieję, że luźno. Y, cztery lata <laughs> temu animacja by Karolina Gieraj. Y, tak, to jest Karo, jak coś, to jestem ja. Szczerze trochę czuję już cringe, y, to co tu się będzie działo. Ym, <laughs> nie wiem, boję, boję się, co ja tu zobaczę, bo już nie pamiętam, co ja odwalam. Jak coś, to nie jest moje pierwsze dzieło artystyczne, mój wyraz artystyczny. Już wcześniej próbowałam jakieś animacje, ale też w przedziale właśnie czterech lat. No co, niestety ich nie mam, bo ja głupia myślałam, że w sumie to gówno zrobiłam i to usunę. I po roku od publikacji usunęłam jakoś, tak. Więc jakby ktoś, ktoś miał, jakiś taki fanatyk czy coś, <laughs> psychol, zapisane te animacje, nie wiem, kurde, starzy widzowie, ile w tym miałem widzów, z osiem tysięcy widzów. Proszę, niech znajdzie się osoba, która ma tą starą animację. No i tutaj przeróbka animacji Leviosa i tutaj taka sytuacyjna animka.
Wingardium Leviosa.
Da, davvero?
Wingardium Leviosa.
Nie.
Elo, elo.
Elo, elo.
Wingardium Leviosa.
Stop, Vero. Bloody stop it.
<laughs> Nie, jakie to było złe bardzo mocno. Jakie to jest dobre. Nie, to jest złe. To jest złe totalnie. Boże. Dziadek Fernando. Tak, i to jest mój kanał. <laughs> Patrzcie, w ogóle nowy odcinek co tydzień. No, e, powstały finalnie trzy odcinki i nie, nie były co tydzień jak coś. I to jest w sumie, w sensie to był taki plan projektu, który gdzieś tam miał być fajny i w sumie wyszło jak wyszło, że nie wyszło, ale mamy coś takiego.
E, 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 siema! Jestem Fernando Mion! Mówią na mnie dziadek.
Jak coś to głos podkłada puzonik.
Świnie mam! Mam dwie świnie, Jupikej, Pandano i ogólnie zajebiście jest jazda! Au, au, au! Uwielbiam pić napój Monster! Proszę, sponsorujcie mnie, błagam!
<laughs> Nie.
A, a,
Nie.
e, a, a.
<laughs>
Cześć!
A, także sens tej animacji jest zerowy po prostu. Nie wiem, jaką tu ocenkę dać. W sumie tak, powinno dawać ocenki. Dobra, to ten poprzedni filmik, jeden w skali pięciu wisienek, nie, nie, nie podobało mi się. <laughs> I tutaj akurat Fernando, jeśli chodzi o Fernando, to animacja sama w sobie mi się podoba wizualnie, ale sens i pomysł i średniawka straszna, więc takie dwa i pół.
Siema! Jestem Fernando Mion, a dzisiaj chuj! Dobra kurwa, jeszcze raz, bo się pomyliłem, oj daj spokój! Siema! Ja jestem Fernando Mion, a dzisiaj spróbujemy wszystkich smaków Monsterka, jakie udało mi się zdobyć w pobliskim monopolowym. Dzisiejszy filmik będzie polegał na tym, że piję napój i w sumie to tyle i będzie fajna zabawa. W przygotowaniu dzisiejszego filmu pomoże mi nie kto inny jak niezastąpiony Mariusz. Teraz masz wejść, masz wejść. Chodź.
Nie, Mariuszek jest najgorszy, Boże.
Mariusz!
Jak coś, to wszystko pomysł Puzonowskiego.
Dobra, nagadałeś się, sio!
Ten scenariusz i, i wygląd postaci.
Zasady są proste! Mariusz kręci kołem, wybiera smaczek, a ja muszę go zgadnąć! A więc zaczynajmy!
<laughs> Super profesjonalny dźwięk koła.
Koło już wylosowało, ja nie wiem co to, ale zaraz się przekonam, Mariusz, podaj tacę! Tfu, kurwa, Mariusz, coś ty mi dał, przecież to miał być monster, cały film zjebałeś!
O, panie, ale to jest.
Nie.
Ach.
Co? Jak to jebie? No, dobra, spróbuję, niech będzie, ale jak to będzie co innego, Mariusz, to ty masz <laughs> przewalone. Dobra, dawaj następnego, bo jestem spragniony nowych wrażeń. Dobra, no to skoro on poszedł, to ja wam opowiem żart. A, mm, jak nazywa się dupa świni? Świnioujście! <laughs> Ha, ha, ha! Pachnie waniliowo, choć trochę jak truskawka. Nie, nie, czekolada. Y, mm, brokuły? Okej, nadchodzi czas degustacji.
Scenariusz jest tak bez sensu, że nie wiem.
Nawet, no nawet,
Te dialogi, monologi.
no może być.
<laughs> Piękne ujęcie.
Oni nam nie płacą ani grosza.
<laughs> Jeszcze lepsze ujęcie.
Jak to? Jak tam nie płacą? Okej, widzowie, w tym, to na tyle dzisiaj. Aha. W następnym odcinku będzie co innego, jak tego nie mogę znieść. Cześć!
Nie wiem, cały czas ten, jestem tego zdania, że dwa i pół na pięć, bo podoba mi się wizualnie, ale to, co się dzieje na, na tych odcinkach, to jest tragedia. A tutaj życzonka takie po prostu, wymyślane przez Puzonika.
Ten piękny dzień, jakim jest Wigilia, albo i nie wiem kiedy to wstawię, chciałbym wam wszystkim złożyć najserdeczniejsze życzenia. Aby żona nie wrzeszczała, aby czasem coś tam dała, aby kasa się zgadzała, aby świnia nie jęczała, aby chleba nie brakowało i aby zdrowie dopisywało. Tego życzę wam, kochani, bądźcie w Sylwestra, no i papa, wesołych świąt!
Nie, no to akurat mi się podobało. W sensie mało animacji w animacji, ale alie, alie, co to jest, co to za słowo alie? Takie cztery na pięć. Nie, nawet się uśmiechłam, jak to zobaczyłam. Mamy jeszcze jedną animację, to jeszcze jest wcześniejsza. Nie mam pojęcia, z którego to jest roku. Niektórzy może pamiętają, że były plany, żeby zrobić w ogóle kreskówkę o youtuberach i takie tam, ale niestety nie podołałam temu wyzwaniu, ale intro powstało <laughs> i na tym się w sumie skończyło. No, także Defaults całkiem spoko. Nie wiem, jak na moje możliwości to, to oceniam pięć na, na pięć. <laughs> Mam chyba jakiś za duży sentyment do, do, do tych poprzednich animacji. Yy, o, w ogóle. O, dzień dobry. I te nawet newski o mnie napisały. Także ta kreskówka powstanie już wkrótce, to kłamstwo. Bo miałam trochę uraz przez to do animowania, ale całe szczęście albo i nie wiem, nieszczęście, nie no szczęście. Wróciłam do tego animowania, bo serio, z tego co możemy zobaczyć na reakcjach, no to ktoś tam się może uśmiechnąć nawet, więc to jest spoko. Także dzięki za oglądanie, trzymajcie się. A, trzymajcie się i zostawcie mi komentarz, proszę. I łapkę jakąś, proszę. Kurde, muszę sobie to na początku dać. Słuchajcie, zostawcie łapkę w górę. Jeszcze raz dziękuję za oglądanie, trzymajcie się, cześć, pa pa.